Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa. Zjedziesz na puchę, o tym się przekonasz. Zważka na ruchy, bo latasz na tych blokach, gdzie każda kurwa kleknie kiedyś do chuja. Psów nie wyczuwasz, zapłacisz becel. Czasami człowiek zapłaci najwyższą cenę. Nie martw się ziomek, bo będzie lepiej. Nie jesteś kurwą, za to szanuję ciebie. Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Miałem koleżkę, co spoko był ziomeczkiem. On lubił palić i wypić se kolejkę. Ciągle powtarzał, że nie, nie, nie jest fejkiem. A ja jak głupiec podawałem mu rękę. Pewnego dnia dostał od nas cały pakiet. Wszystko sztywniutko miał wyrobić się w czasie. Telefon padł gdzieś o szóstej na zegarze. Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowo, radzę.
Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Niech nigdy nam nie powinie się ta noga.
Przeminął czas, nie zapłacą za to słowa.
To tylko czas, tylko nasza wspólna droga.
Tak ważne jest, byś uważnie ważył słowa.
Juzek, kurwa, wstawaj, Juzek, kurwa, szybko, wstawaj, ja pierdolę, chodź tu, kurwa.
Co jest, kurwa, nie krzycz mi, kurwa, do ucha.
Kurwa, mordo, mordo, słuchaj, słuchaj, kurwa, PERON ZJECHAL NA PUCHE, kurwa, PERON się powalił, czaisz?
Co, kurwa?
Kurwa, mać jebany go pomówił frajeru krychę, wiesz co chodzi, nie?
Ja pierdolę, ale o który, gdzie, kurwa?
Jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj.
Miałem ziomka, co na imię miał kiełbasa. On tylko ćpał, ćpał i latał. Pewnego dnia powinęła mu się noga. Przewoził kryształ i modlił się do Boga. Bóg mu nie pomógł, zawiodły Boże słowa. Zjechał na puchę, dobry chłopaczyna. P D W, P D W, o tym przypomina. Do celi weszła gadzina.
Jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj.
Krzywę miał ślepy, osiedlowy menel. Browary woda, każdego znał cenę. Mówił nie klepie, a cały się telepie. Gnoje pod sklepem, waliły go na bebę. Miał dobrą puchę, szpachelka i kubę.
Mogę mniej zjeść, napić się muszę.
Ja mówię stój, życie pisze scenariusze. Kto tego nie kuma, pewnie skończy jak ten głupiec.
Jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden
Pokręcili chłopaczynę, nie wyglądał na frajera. Ziomkom dostarczał zawsze temat hurt albo detal. Poszła mela na jednego wariata Zośki, bo nie przepuszczali, że sprzedał w sposób prosty. Buty na korpus i gówno na wycieraczkę. Od tamtej pory zawsze w pierdol spuszczali z fartem. A ziomka brak jest, bo siedzi za hashtagiem, więc wysyłaj rakiety, bo brat bratu bratem.
Jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj, jeden chuj, jeden chuj, jeden, jeden, jeden chuj.
Łobuz kocha najbardziej, ej, tylko w takim znajdziesz oparcie. Przepraszam skarbie za wszystkie krzywe akcje. Oddam me serce tobie i matce. Łobuz kocha najbardziej, ej, tylko w takim znajdziesz oparcie. Przepraszam skarbie za wszystkie krzywe akcje. Oddam me serce tobie i matce.
Jurek mówił, żebym ci odpuścił i dał spokój. Myślałem o tobie jak psy fiskały mój pokój. Jedyne kobiety jakie kocham to ciebie i matkę. Zrozumiałem, gdy spałem na klatce. Przybita paka handel, reszta była tam gdzieś stałaś tam swoim klapkiem. Kochanie, nigdy tego nie zapomnę, wiesz. Chciałem się już targnąć, ale byłaś gdzieś koło mnie też, ej. Pierwsze widzenia to była dla mnie męka. Szeptałem do ucha, tobie tylko kurwa nie płacz. Wtedy wzięłaś moją łapę i powiedziałaś: Juzek, nasza miłość płonie nadal. Trzy lata później jeszcze chwila i wyskoczę. Zabronili mi się widzieć, no bo miałem z cfelem kosę. Ja na spacerniaku kratę zrobić muszę. Za murem usłyszałem: kocham cię, Juzek.
Jak pokocham cię jak Legię, to już do końca. Pierwsze wyjazdy mecze, ja twój obrońca. I pamiętaj, że cię kocham, bo łobuz kocha najbardziej. I krwawi moje serce, kiedy cię nie widzę. Przepraszam, że kilka paragrafów mam przybite. Na Legii cicha, krzyki wciąż słychać. I przez to skarbie do teraz się z tym prawem borykam. Ale będzie lepiej, w to wierzę do końca. Nie ma dymu bez ognia. Ja cię kocham do końca, więc ty kochaj do końca. Przepraszam skarbie za te wszystkie krzywe akcje. Kocham cię, wiedz o tym, Aniu. Ja po prostu inaczej już nie mogę. Takie mam życie. Ale pamiętaj, że zawsze o tobie pamiętam. <laughs> I że cię kocham. Najbardziej jak tylko umiem. Bo łobuz kocha najbardziej, ej, tylko w takim znajdziesz oparcie. Przepraszam skarbie za wszystkie krzywe akcje. Oddam me serce tobie i matce. Łobuz kocha najbardziej, ej, tylko w takim znajdziesz oparcie. Przepraszam skarbie za wszystkie krzywe akcje. Oddam me serce tobie i matce.
Masz, Jurek, zajeść tego skręta.
No czy, czy dzięki, olufeczka, kurwa, ty. Co się pojebało ci, kurwa? <laughs> Cześć, zajadę. O, kurwa, Holender, ty.
Kurwa, ale mocne.
Ty, a właśnie, kurwa. Mordo, jaka kurwa akcja, ty nie uwierzysz, mordo. Ty wiesz, co ja odjebałem, kurwa? Znowu się napierdoliłem. Wiesz, co ja wtedy robię, kurwa.
<laughs>
<laughs> Wiesz, co ja robię, mordo?
No wiem.
Zgadnij, kurwa.
Znowu kogoś w pizdę zajebałeś.
Kurwa, mordo, Pietrus wyłapał na sagan, czaisz, kurwa? I, i ja...
Ja pierdolę, Pietrus, kurwa, przecież ja pierdolę, on waży sześćdziesiąt kilo.
Mordo, wiesz... Wiesz, co chodzi, kurwa, ty, no alkohol się polał, kola, kurwa, z żubrówą i chuja, nie? Nie było opcji, żebym go nie zajebał, jebany powiedział, kurwa, twój stary, nie? Wiesz, co chodzi, kurwa.
Ja pierdolę, znowu te twoje oczy demona.
Ty, za ojca, za ojca to bym zajebał.
To patolibacja, orka to pasja, znów komisariat, a ziomki na sankach. To miłość i pasja. To głos tego miasta. Jestem dalej jestem, zakręt za zakrętem. Życie to nie przekręt, jazda z konfidentem. Jestem jaki jestem, ty tego nie zmienisz. Pogoni za szelestem, kasa mnie nie zmieni.
Nie słyszę się dobrze, kiedy muszę tu nawijać. Nie widzę cię dobrze, kiedy palę znowu kija.
Tu patolibacja, enter i spacja. Ty znasz nasz skład. Bo serce w to wkładam. Bo serce w to wkładam.
Ty odłóż tę kosę, co niesie, ja proszę. Lecę jak jumbo jet, pogoni po swoje. Codziennie orał klatę, żeby żaden frajer nie okazał się katem.
Hej. I pamiętaj, dzieciaku, żeby żaden kutas na twojej drodze nigdy nie stanął. A jeżeli tak będzie, pozbądź go jego przywilejów do życia. Pokaż mu, kto jest panem swego życia i że nie dasz sobą pomiatać. Nigdy więcej. Cicho. Weź zamknij okno, mordo, bo kurwa sąsiedzi słyszą, a to kondoniarze są, cześć. <laughs> Yo, okej, okej. Okay. Chińskie żarło, chińskie żarło, mu mózg wyżarło.
Ej, ej! Jurek Juzek!
Yo, ej, ta piosenka będzie o chińskim żarciu, kurwa.
Aha, ta!
Jebać, jebać, ej. Chińskie żarło mu mózg wyżarło. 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 Chińskie żarło, chińskie żarło. Codziennie o dziewiątej pod chińskim tam bywam. W restauracji, gdzie jest czerwony dywan. O, dają mi kuraka prosto z patelni. Dobieram se żuberka, obiadek będzie lepszy. W kiermanie dycha, piąta la pożyczam. Od zioma co mi wisiał, więc już nie będzie wisiał. Dobieram se browara, dobra bierę dwa. Nie ma babol piwa, a nam chce się kurwa chlać.
Dawaj tego browara, kurwa, i nie świruj.
Właśnie, masz problem, zaraz go wyjaśnię. O, dobry chłopak też napić się musi, zajarać jak go suszy, pomacać sobie dupki. Do tej knajpy nie polecam wam wbijać. Tajne kurwy też lubią się nawcinać. Pudło finał i nie ma co się wcinać. Uważnie ziomal, to życie rozkmina. Właśnie tak, dwa tysiące szesnaście, Jurek Juzek. <laughs> Jurek Juzek, kurwa, na waszych głośnikach. Dokładnie tak, Omerta W W A H W D P. Chińskie żarło mu mózg wyżarło. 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 Chińskie żarło, chińskie żarło.
E, aha, e.
Nachodzi mnie ochota, żeby wypić piwo. Patrzę obok, że stoi dobry chinol, więc wchodzę i zamawiam kulek pięć, muszę zjeść. Muszę coś zjeść do chuja. Wchodzę, a tu dwa typy, się świecą klipy i cisza. Słyszę, jak ciężko oddycha. Zamawiam na wynos i sos, chowam do kielni. O kurwa chwila, stoją żubelki.
Ty kurwa tańszy od królewskiego, ty dawaj pięć biorę, kurwa mać.
Co ty pierdolisz? I je wypiję na dzielni, w międzyczasie telefon od ziomów z innych dzielnic. Aha, halo kurwa, czekaj, piwo kupuję, ja pierdolę. I tak się kończy puenta opowieści. Uważaj, czy w chinolu nie czai się niebieski. Od małolata do grobowej deski, te opowieści z tych szarych dzielnic, aha.
Jurek Juzek, najlepsze patologii. <laughs> Dokładnie tak, ej. W W A, W W A, H W D P. Je, jebać, jebać, już się nie bać. Nie, nigdy się nie bój, małolacie. Pamiętaj, głowa do góry. Nie tygaj na roboczy, wiesz co chodzi? Jurek Juzek, kurwa.
Okej, Jurek Juzek. Trochę bardziej hip-hopowo dzisiaj. <laughs> Wyjebane na to Records, hej. Ej, ej.
Aha. Uzależnienia, uzależnienia, codziennie ten sam schemat powielam. Uzależnienia, uzależnienia, nic się nie zmienia.
Codziennie na tych blokach gra spalonej rano. Codziennie pobudeczka, czas wyrzeźbić ciało. Codziennie patrol policyjny szczeka. Wkurwia ta codzienność zwykłego człowieka. Zawsze o piątej trzeba spalić mordę. Zawsze jak jest piątek, z ziomem siedzę z jointem. Lubię, kiedy z głośników dobry rap poleci. Wtedy szybko turlam giecik, ej. Znowu przy nas obserwują, Juzek daje sygnał. Biorę srebro w gacie, na prędce to kitrał. Jebana policja! Jebana policja! Nie mam czasu, zawijam temat w pletę. Jestem kurwą narkomanem, po chuj czepiesz sweter. Bijesz i poniżasz i kładziesz na glebę. Za to pyszne ziółko, co se wkładam w kreszer.
Uzależnienia, uzależnienia, codziennie ten sam schemat powielam. Uzależnienia, uzależnienia, Nic się nie zmienia. Wiesz, więcej z tego długów niż hajsu, to cię nie uzależni. Weź ziomek, nie żartuj, nade mną czuwa Pan Bóg, co pozwala mi nie pić, innych nic nie powstrzyma, możesz być pewny. Wkładam skoki joya, spalam, na siłownię spadam. Nie mam czasu na jebanie się po kątach, elo. Jestem Juzek i nie ufam celom, nie ufam frajerom, elo. Mam pani kocioł i spalam pakiecik. Jeden, drugi, trzeci, tak to życie mi leci. Tak ta morda się cieszy, tak pachnący mam giecik. Nic nie biorę na zeszyt, a w drugi mi się nie śpieszy. Uzależnienia, uzależnienia, codziennie ten sam schemat powielam. Uzależnienia, uzależnienia, nic się nie zmienia. Uzależnienia, uzależnienia, codziennie ten sam schemat powielam. Uzależnienia, uzależnienia, nic się nie zmienia.